Skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it. I just got.
Jakiego domownika mamy?
No, no chodź.
Gdzie mamy domownika?
No nie
Pokaż to klątwa.
A, to ja tam w pokoju w, w tym też widziałem domownika.
Ale to nie jest lodówka, to jest ten.
Troszeczkę, troszeczkę się różni, ale jest elegancko, moi drodzy. Jest git majonez. Jest git majonez. A. Ty, powiem ci, że teraz jest o wiele lepiej te morze. Bo tak trochę jakoś niżej. Leżaczki masz. Elegancko, kuchnia piękna. Klima, tam telewizora nie macie tylko. Ja sobie zaraz zrobię kawusię piękną, elegancką. Pyk, elegancko.
A niewygodnie poległo, co widzimy morze.
Jest i pan prezes. Pan prezes coś do powiedzenia? Ale widziałeś morze? Pięknie, pięknie. I stateczek sobie tam płynie.
Gdzie mamy morze? A z tamtej strony mamy morze. O ja pierdolę.
No, elegancko, nie? Troszeczkę niżej i ludzie są mniejsi i jak się wychodzi, to przez szybę nie ma człowiek wrażenia, że leci. Elegancko. Ja jeszcze tam chciałem uderzyć na hotel. Ewentualnie. O, a my...
Stateczek sobie płynie.
Wiesz, gdzie by, był, by była ta rezerwacja na ten hotel? Tu o. Tu by był, tym te, też by było widok morze, pod warunkiem, żeby było z tej strony. Ja jestem zadowolony.
Boże, tam jest pięknie.
Kurde. I rezerwacja do soboty. No kurde.
Boję się. Kurwa. Ale czy jest, czy jest klimat?
To nie tu. A, szyba czarna. Tamten pokój był wszystko na czarno porobiony, a tutaj jest wszystko teraz tak kurczę na biało i na srebro. Mówię, że ten pokój tamte było wszystko na czarno. Grzejniki, umywalki, krany, a tu już jest tak o, srebro. I lusterko jest, bo tam nie było lusterka.
Było.
Było!
Nie było.
W
Było!
Nie było małego lusterka.
łazience było.
Jak nie było?
Normalnie. <laughs> Dobra.
Pokaż mi te małe.
Mleko, Kryspin, wyciągaj mi z plecaka mleko i do lodówki.
Właśnie, gdzie jest lodówka? Gdzie
Widok.
Mniejszy narożnik, ale też jest dobrze.
Nieważne. Grunt, grunt, że jest fajnie.
Też jest fajnie.
Musimy uważać.
Jest elegancko, jest elegancko. Sobie teraz człowiek zrobi kawusie na spokojnie, wypije i można iść działać. O! To powtórz ten skok. Leci. Hej, opa! Elegancko? To piona.
Ale znowu będzie spał na sofie.
Nie. Kryspin. Chodź, zobaczymy osła.
A to jest ten ludzi.
Laluna. <laughs>
To jest Laluna?
Nie wiem.
Na pewno nie. A to są stajnie.
Dobry. Yy, trzy bileciki, dwa normalne, jeden ulgowy. Yy,
Tylko y, wchodzimy ubrani.
to znaczy?
No, że muszą być koszulki.
Aha.
No. To nie.
Dobrze. To ta następny.
Szefowa zarządziła.
Okej, rozumiem.
Ale tu przy morzu jesteśmy. No ja rozumiem, ale mówi, że to jest muzeum i... Aha, rozumiem. Rozumiem. W porządku, dobrze, dobrze, dobrze.
Dobrze.
Proszę. To nie później albo co?
No to ewentualnie jutro, bo to jest do... Yy, do dwudziestej masz. Lipiec, sierpień.
To gdzie idziemy?
No, no to na plażę idziemy, chyba że oceanarium chcesz rybę zobaczyć.
Eee,
Oceanarium?
No.
Plaża?
ta plaża.
No to pół godziny prosto. A, no to widzisz, szefowa za, za tego, no to ona też nie przeskoczy.
Wiesz, no muzeum to muzeum, trzeba jakąś kulturę mieć.
Ta, ta. Kulturka musi być. Nie będzie.
Inaczej. Prawda?
Ha, mam cię, Kryspin. Jo, piórnicze, ale zimna woda. Oj, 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 oj. Dajesz, Kryspin. Nie. Ning. Nie wiem. Najwyżej się zdziwię. O, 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 woda zimna. Co? Dajesz.
Ale ty odbijaj, a nie chlap. Gościu. Zimno. O nie. Co robisz? Na tego banana to by było trochę za zimno, jakby, żeby wpaść. A oni robią specjalnie, żeby... O, to żebym sobie kuźwa... Yy, nie, bo chciałem puszkę przepłukać i zanurzyłem ją. No taki, można powiedzieć, że Red Bull trochę słony.
A few moments later.
Siemanko widzowie, jesteśmy na urlopie. Yy, jesteśmy w hotelu. A jak myślicie, co to jest? Balkon. Opa. Opa. Tak, patrzę na klimatyzację. O, piękne. Piękne. Czekajcie. Ale Boże, ale Boże. Ale Boże. Ale Boże. Ale Boże. O, to jest morze. Teraz będziemy iść. O. Kto będzie lubił? Tak. Mam na was niespodziankę. Kto lubi takiego zwierzaczka, zalajkuje, da komentarz i powie mój ulubiony zwierzaczek. Kapibara, kapibara, kapibara. La fufu, la bubu. Nie wiem. La bubu, la fufu. No. To tak. Rozłożę. Pyk. No. O, przyszła moja mamusia. I robimy unboxing.
Pokaż, też jestem ciekawa, co ty masz.
Jak myślisz, co to będzie? Secret?
Secret.
Albo... Dobra, otwieramy.
Albo Lucky.
Dobra.
Hope.
Nie patrzmy. Czekaj. Yy, mama, pójdź mi.
Zamknijmy oczy, tylko poczekaj.
Idź mi po, po nożyczki.
Nie. Ja lekko otworzę. Zamknijmy oczy. No, otwieraj, zamykaj oczy. Wyciągnij jeszcze, nie podgląduj. Nie podgląduj, co mam.
Już?
Wyciągłeś? No i...
To nie jest secret, to jest ten.
Mamy hope.
Hope. Czyli nadzieja.
Nadzieja.
Ale on jest dziwny.
Ale on jest serio dziwny. Dotknij sobie głowy jego i nóg.
To jest lafufu.
Ale on jest... Ale dotknij sobie głowy jego. Dotknij sobie tak i zrób tak sobie. On jest dziwny, prawda? On dziwnie rusza się.
Mhm, niebieski.
No, a kapibarę?
Ho. A.
Tak. I ocencie, czy są lepsze labubu, czy kapibara. Ocencie sobie. Czy kto jest lepszy? Ocena jest do dziesięciu. Napiszcie w komentarzach, jaka ocena jest tego albo tego. Który jest lepszy? Jak coś, to się nazywa labubu, a tu kapibara, jak nie umiecie wpisać. No, mama, yy, odłóż jest tu chodzi. Wyrzucę śmieci. Opa, opa. Tu, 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 tu.
Okularów taty nie zrzuć.
Zaraz, zaraz, przyjo. Wieloryb przyszedł. Hehe.
We... Werołyb. Werołyb. Werołyb czy wieloryb?
Wieloryb.
Wieloryb.
Wielo...
Wieloryb.
Nieważne już.
Wieloryb.
Wieloryb. I widzimy się, jak będziemy się już na dole. Jak będziemy już na dole, to się widzimy. Nara.
Można na to usiąść?
Można sobie usiąść. Aha, to jeszcze tak, no to czy...
Z Hulkiem. Stań tu z Hulkiem ci tata zrobi.
Nie chcesz?
Daj, chodź.
Ale Spidermanem idź sobie zrób zdjęcie.
Stań tu. No chodź, to chodź ze mną.
Ależ to jest dzikus normalnie.
Stań, niech on cię obejmie z jednej strony.
O, grot.
Nie, to nie jest wosk.
O, gościu, skarb masz?
Tego też nie poznaję. Są tacy ładni.
No. O, idź z panią sobie zrób. Patrz, patrzy się na ciebie.
No to kto to jest?
Chanel.
Chanel?
Chanel. Chanel, no. Ty, gościu. Kryspin. Widziałeś ty? O nie. O nie. Tylko nie wiem, czy on, czy ten największy.
Kobieta z najszerszymi biodrami na świecie. Okej.
Zróbmy zdjęcie tu.
Tu?
O, mama. Nie ma osi. O, mama.
Nie, mama tu jest. O, a gdzie jest osioł?
Nie ma.
Jak nie ma?
Nie ma.
Osiołka nie ma.
Gdzie się gdzie usiądziesz? Nie uchwycisz całości.
Chyba ty.
Ale ma cycki.
No Boże.
O, mama. Mama nie robi sobie z mamą.
Aha, wy tu. A dasz radę? Ale wczuta. Że co, ja przegrałem? Gdzie jesteś? Tu jesteś. Idzie statkiem płynąć?
Nie.
Będziesz pływał? To skakuj na bańkę. Najgorzej, jak mi zaraz tam telefon wpadnie.
No to nowy będzie.
O, tam jest stateczek, Kryspin. Tam tak daleko.
A my musimy iść tam i później na...
Gdzie musisz iść? Tam musimy poczekać, żeby było śmieszniej. Normalnie, bo patrz, gdzie ten statek jest.
Bo on tam jedzie?
Da. Nie wiem. Z tego powodu płakał gościu.
Ja będę.
Co ty gadasz?
Jak ci telefon wypadnie.
Tak? No dobra. dwadzieścia tylko. On mnie wystraszył. Daj zagrać. Dasz mi raz zagrać?
Chodź, to soki zrobisz.
A daj raz tacie zagrać. Okej. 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 Maciej, za zagraj coś.
Dawaj tak, żeby zielony i pomarańczowy. No dawaj szybko.
A on nie może chyba wylać.
Mylę się! Mamo, to trzeba idealnie!
No, to musi być idealnie.
Mamo!
Dziękuję. Do widzenia. Do zobaczenia. Odpierdolcie się ode mnie.